Ktoś podprowadził mi czapkę i nazwisko gościa.
Moi drodzy, zapraszam tu Wiatr z Gorzowa. Dzisiaj konferencja prasowa przed Urzędem Wojewódzkim. Pan Grzegorz pozdrawia oczywiście niezależne media. Dziękuję bardzo. <laughs> Wszystkiego dobrego życzę na pierwszy plan. Jest pan Grzegorz na pierwszym planie. Gotowi.
A Dawid? Nasz Dawid?
No naprawdę.
Dobrze. Dzień dobry, szanowni państwo, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej kandydata na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Grzegorza Brauna. Cieszymy się, że państwo tutaj z nami są. Tym samym od razu zapraszamy po sąsiedzku do hotelu Mieszko na spotkanie dzisiaj o 16:00. A tutaj spotykamy się, aby podczas krótkiego briefingu prasowego omówić niezwykle ważny temat dotyczący bezpieczeństwa centrów relokacji imigrantów oraz bezpieczeństwa Polek i Polaków w kontekście tego, co dzieje się tutaj właśnie u Państwa w Gorzowie Wielkopolskim, w województwie lubuskim. Ja nazywam się Karolina Pikuła, jesteśmy właśnie pod Urzędem Wojewódzkim w Gorzowie Wielkopolskim, gdzie zarządza pan Marek Cebula, o czym lokalni działacze Konfederacji Korony Polskiej opowiedzą więcej. My, drodzy Państwo, podnosimy w tej kampanii tematy niewygodne dla innych, tematy zapychane pod dywan i tematy, które muszą obudzić Polki i Polaków, aby 18 maja dokonały jak najlepszego wyboru, by na straży naszego bezpieczeństwa stał człowiek, który nie boi się mówić jak jest i odważnie bronił tego, co polskie, mimo naszej pięknej gościnności, byśmy zachowali swoją tożsamość i po prostu bezpieczeństwo na polskich ulicach. I z tego miejsca proszę o zabranie głosu działacza Konfederacji Korony Polskiej oraz pana mecenasa Krzysztofa Łopatowskiego.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Bardzo jest mi miło gościć tutaj na pięknej ziemi lubuskiej pana Grzegorza Brauna, kandydata na prezydenta do objęcia urzędu tak zaszczytnego i urzędu, który jest najpoważniejszym urzędem w państwie. Co jest charakterystyczne, pan Grzegorz Braun od początku mówił, że problem migrantów, problem bezpieczeństwa to najważniejsza dla Polaków rzecz. To jest sprawa być albo nie być. Nie chcemy tego, co dzieje się na ulicach miast zachodnich. Chcemy spokoju, chcemy żyć i funkcjonować w naszej ojczyźnie w żaden sposób niezagrożonym. Bezpieczeństwo jest podstawą. No w tej chwili mamy problemy z milionami Ukraińców, z przemytem broni, z przestępstwami popełnianymi przez obcokrajowców, że przypomnę ostatni napad na dom w Kobiałce, gdzie w bestialski sposób steroryzowano rodzinę, zabrano kosztowności wartości ponad 500 000 złotych. Pan poseł, europoseł, jak chce polski poseł do eurokołchozu, bardzo kładzie duży nacisk na to, aby te kwestie, kwestie bezpieczeństwa, kwestie polskości, kwestie narodowe były nadrzędnymi. Oczywiście inni mówią tym samym głosem, ale tak się dzieje, ponieważ właśnie nadchodzą wybory na ten najwyższy urząd w państwie. Kto jest autentyczny, widzimy to na przestrzeni czasów i ludzie potrafią to ocenić. Co jest jeszcze bardzo oburzające? Oburzające moim zdaniem jest marginalizowanie Polaka, który ceni sobie tę najlepszą działkę na globusie, jaką jest Polska, jak mówi. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu specjalisty do spraw bezpieczeństwa, wykładowca akademickiego dr Sławomir Ozdyk.
Szanowni Państwo, za chwileczkę zderzymy się z faktami. Na przekór tego, co warszawski rząd nam opowiada, na przekór tych wszystkich kłamstw pana premiera Tuska, będziemy mieli poważny problem. Urząd Wojewódzki za naszymi plecami, czy też jego włodarz i też częściowo urzędnicy, zostali przywołani do tablicy przez panią Nancy Faeser, ministra spraw wewnętrznych Republiki Federalnej. Pani Nancy Faeser na swojej stronie internetowej Bundesministerium für Inneres und Heimat oświadczyła, iż jest dogadana z tym budynkiem tutaj, że są domówieni do tego, aby bezrefleksyjnie, masowo przyjmować tak zwanych wyrzutków dublińskich. W Eisenhüttenstadt, 60 km od nas, powstaje ośrodek wyrzutowy dla migrantów. W Eisenhüttenstadt będą przygotowywane hordy subsaharyjskich żołnierzy, których będą przerzucać do Polski. Pani minister Faeser mówi wprost, jesteśmy dogadani. Dlatego ośrodek w Eisenhüttenstadt, gdyż jest to najbliżej do Polski. W pierwszej kolejności odczuje to lubuskie. W pierwszej kolejności mieszkańcy Lubuskiego będą skonfrontowani z tą kulturą pokoju, z tym kodem kulturowym, który w ogóle absolutnie nie jest nam bliski. Niemcy będą przerzucać tych, których przedtem wpuścili, tych, których wpuściła w 2015 roku pani kanclerz Merkel, mówiąc wir schaffen das, damy radę. Okazało się, że Niemcy rady nie dali, a my mamy być teraz obarczeni odpowiedzialnością za to, czego oni dokonali.
Szanowni Państwo, jeżeli prawdą jest, co Niemcy piszą na oficjalnej stronie, powtórzę raz jeszcze, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, iż pan wojewoda, warszawski rząd dogadali się z Niemcami w przeciwieństwie do Francji, Hiszpanii, Włochów i Grecji, iż nie będą, tamci twierdzą, nie będą przyjmować tak zwanych dublińskich wyrzutków. A my, tak przynajmniej twierdzą Niemcy, będziemy brać wszystko, co nam podeślą. Jest to skandal i ci ludzie będą mieli krew na rękach tych, którzy dzięki tym uchodźcom, nachodźcom zostaną, mówię oczywiście w cudzysłowie, ubogaceni. Dziękuję bardzo. Oj, przepraszam.
Proszę o zabranie głosu naszego kandydata na urząd prezydenta Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże i ratuj się kto może w Lubuskiem i w całej Polsce, jeżeli pakt migracyjny narzucany nam przez Eurokołchoz, osobiście forsowany przez Reichsführerin von der Leyen, zostanie wprowadzony w życie przez służalcze warszawskie rządy i zostanie zaakceptowany przez bezwolnych, niereprezentujących interesu mieszkańców, polskich obywateli, przedstawicieli władz, tak jak tutaj w Urzędzie Wojewódzkim. Dziś pytam pana wojewodę i jego pracowników, czy prawdą jest, co na stronach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Republiki Federalnej Niemiec ogłoszono. Czy prawdą jest, że ośrodek, który Niemcy nazywają wyrzutnią imigrantów do Polski, powstający ledwie kilkadziesiąt kilometrów stąd, że ten ośrodek już od marca będzie nas ubogacał?
4 marca dokładnie.
Dokładnie 4 marca, taki konkret. Czy zatem pan wojewoda wie o tym, a zatem jest zdrajcą polskiego interesu, nie reprezentuje interesu polskiego, ponieważ nie dba o bezpieczeństwo naszych obywateli, czy też może nie wie o tym i wówczas nie nadaje się do tej roboty, bo powinien wiedzieć, bo jest właśnie od tego, żeby z ramienia rządu zajmować się takimi sprawami jak bezpieczeństwo publiczne. Chciałbym podkreślić, że napływ przybyszów z innych krajów, często bardzo egzotycznych, To nie jest ryzyko. To nie jest ryzyko zaistnienia incydentów o charakterze przestępczym, takich jak gwałty, napady, morderstwa. To powtarzam, nie ryzyko, to gwarancja, że takie rzeczy będą się działy. Jeżeli nie poradzili sobie z tym Niemcy, wbrew buńczucznym zapowiedziom pani kanclerz Merkel, która zrobiła swoje i odeszła, otworzyła Europę na oścież, na przestrzał, na uchodźców, na chodźców i mówiła wtedy w 15 roku: damy radę. Niemcy nie dają rady i dlatego chcą wyrzucać nieproszonych gości do Polski. A my na skutek głupiej lub i zdradzieckiej polityki rządu warszawskiego nie mamy umowy o readmisji na przykład z Białorusią. Niemcy powołują się wobec nas na umowy eurokołchozowe i stoją na gruncie wykonalności wcześniejszych postanowień. Przybysze, nielegalni emigranci mają być odesłani do tego pierwszego kraju członkowskiego Unii Europejskiej, granice którego przekroczyli. I tym krajem dla Niemców jest Polska. Najbliżej, najłatwiej. A my nie mamy umowy o readmisji z Białorusią, niezależnie od tego, czy ci przybysze rzeczywiście stamtąd, czy też może jakimiś innymi drogami przybyli do Europy, zostali zatrzymani w Niemczech. Niemcy wykorzystają to jako mocny pretekst do tego, żeby nas ubogacać. Czy zatem wojewoda wiedział, a zatem zawodzi, bo nie jest polskim państwowcem i polskim patriotą, czy też nie wiedział, bo jest niedoinformowany i w związku z tym również nie powinien pełnić swego urzędu, powinien opuścić ten urząd, ponieważ nie działa na rzecz dobra wspólnego. Nie jakiegoś dobra wspólnego ogólnoludzkiego, jak to państwu wmawiają, powołując się na fałszywie wykładaną doktrynę miłosierdzia. Nie. Mamy chrześcijański, katolicki porządek miłosierdzia i mamy hierarchię obowiązków stanu i naszym obowiązkiem jest bronić i chronić nasze dzieci, nasze kobiety, słabszych, ogół obywateli, Polaków mamy obowiązek chronić. Nie jest złym człowiekiem, kto najpierw chroni, broni, karmi własne dzieci, a potem ewentualnie rozgląda się za cudzymi.
Proszę zatem, aby władza duchowna w tych stronach stanęła na gruncie nie tylko polskiej racji stanu, ale także na gruncie tej tradycyjnej, poprawnej doktryny katolickiej. Proszę nie pozwalać, eminencję, ekscelencję, proszę nie pozwalać na to, żeby retoryka pseudokatolicka była wykorzystywana do szantażowania moralnego Polaków w tej sprawie. Jako świecki grzesznik politykujący tęsknię za mocnym głosem władzy duchownej w tych sprawach. Tam, gdzie władza świecka zawodzi, tam władza duchowna jest od tego, żeby właśnie napominać i prostować błędne mniemania. Tego głosu nam brakuje w polskim życiu publicznym. Deklaracja, którą składałem już szereg razy, ale jest dobry powód dzisiaj, by ją powtórzyć tutaj w Gorzowie. Żadnych ośrodków integracji imigrantów za mojej kadencji. Żadnych ośrodków integracji, jeśli już, to ośrodki deportacji, repatriacji. Takie wyrzuty. Uczmy się od najlepszych. Niemcy budują, tworzą, organizują wyrzutnie. Czemu my nie mielibyśmy rozwiązywać problemów analogicznie? I zwrócę uwagę, że w świetle prawa międzynarodowego przestępcą jest ten, kto przeszkadza wychodźcom, migrantom w powrocie do ich stron ojczystych. To jest przestępstwo z rozdziału zbrodnie przeciw ludzkości, zbrodnie wojenne. Nie wolno stawać na drodze i nie wolno przemocą czy podstępem utrudniać komukolwiek powrotu do jego stron ojczystych. Czy to Ukraińcom, czy to, jak mówi pan doktor Ozdyk, subsaharyjskim inżynierom z nożami w zębach. A propos noży, na stronie, która jest prowadzona przez naszych sąsiadów, Niemców, w stronie internetowej Messer Incidents, codziennie możecie Państwo znaleźć rosnącą liczbę zamachów z użyciem noża. No pewnie dzisiaj spokojnie, bo od rana tylko 4, wczoraj ponad 20 takich przypadków w perspektywie ostatnich tygodni, ponad miesiąca, ponad pół tysiąca.
Spokojnie. 4.
Ponad pół tysiąca zamachów z użyciem noża, w tym śmiertelnych. W tym przypadki śmierci dzieci w wieku szkolnym i przedszkolnym na ulicach miast niemieckich. Czy chcemy tego tutaj, w Gorzowie? Czy chcemy tego w Polsce?
Noży do portu.
Tak, właśnie, trzeba będzie tę stronę zaktualizować, bo już nie tylko noże, ale także i siekiery poszły w ruch. Szanowni Państwo, to nie jest ryzyko, to nie jest obawa, hipoteza, tylko to jest pewność, gwarancja, że tak będzie. Czy można powstrzymać subsaharyjskiego inżyniera z nożem w zębach, kiedy już chce podnieść rękę na nasze dziecko wracające ze szkoły? Nie. To jest trudne. Każdy porządny gliniarz przyzna, że to jest trudne, bo policji nie mamy i nigdy nie będziemy mieli tyle, żeby każdego prowadziła za rękę i stała na każdym rogu. I dlatego trzeba leczyć przyczynowo, a nie objawowo. I trzeba powstrzymać tych szaleńców, którzy tamtych importują na nasze ziemię. Trzeba powstrzymać szaleńców na poziomie Tuska czy Morawieckiego, to wszystko jedno, szaleńców na poziomie von der Leyen i jej Rady Komisarzy Eurokołchozowych. Tych szaleńców trzeba powstrzymać, odsunąć od władzy, odsunąć od wpływu na nasze polskie życie, po to, żeby to życie dalej mogło być polskie, po to, żebyśmy byli tu Polakami u siebie na swoim. Tu jest Polska, a nie land eurokołchozowy i Urząd Wojewódzki, tutejszy, lubuski, ma psi obowiązek stać na straży naszych interesów. Nie realizować obłędne doktryny multikulti, ubogacania, a de facto wymiany etnosu, wymiany struktury ludnościowej w Polsce i innych krajach, z powołaniem się na rozmaite doktryny eurokołchozowej komuny. Urząd Wojewódzki w Lubuskiem i każdy inny urząd wojewódzki w Polsce ma obowiązek dbać o Polaków. Polska przede wszystkim dla Polaków. Kłaniam się Państwu. Czy są pytania, uwagi?
Brawo, popieram pana. Super.
Dziękuję Pani. Zanotujcie to Państwo. Pani nie jest członkiem mojej partii. Nie.
Nie, ja jestem w ogóle bezpartyjna.
Pani jest przechodniem, osobą bezpartyjną i pani rozumie, o czym ja mówię.
Tak jest.
I pani to popiera.
Oczywiście.
I myśmy się nie umówili.
Nie.
I nie jest pani na żołdzie mojego komitetu wyborczego. No.
Absolutnie. Jestem emerytem.
Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.
Zapraszamy na spotkanie o 16:00.
Kłaniamy się Państwu, zapraszamy na spotkanie tutaj do pobliskiego hotelu Mieszko na godzinę 16, a później dotrzemy jeszcze, panie mecenasie, do Świebodzina. Do Świebodzina. A jutro będziemy się widzieli w Zielonej Górze. Kłaniamy się, cieszymy się pięknym wiosennym słońcem. Być może to ostatnia taka wiosna w Polsce, w której wyzbyci jeszcze trosk, które są codziennością naszych sąsiadów Niemców, możemy tak sobie o polskich sprawach spokojnie rozmawiać. Dziękuję za uwagę. Cieszy mnie tak liczne zgromadzenie mediów bardzo niezależnych, choć w różnych przypadkach niezależnych od kogo. To byłoby do ustalenia. Dziękuję bardzo.
Szkoda, że pytań nie ma.
To ja jeszcze zadam jedno pytanie.
O, brawo, brawo. Bardzo proszę.
Co na dzień dzisiejszy można uczynić, aby tą sytuację powstrzymać? Pewne zapadły jakieś decyzje na poziomie rządowym, międzynarodowym, Polska Lewica, więc co dzisiaj można zrobić?
Co można uczynić? Proszę pana, dziś, zaraz można by wyprowadzić w kajdankach albo w kaftanie ludzi, którzy tutaj rządzą. Można by ich wyprowadzić. Wojsko polskie, służby trzyliterowe, policja. Z całą pewnością są tam polscy patrioci, którzy by się podjęli tej misji. W straży więziennej także mamy dobrych patriotów, którzy wiedzieliby, jak zadbać o zdrowie i bezpieczeństwo tych ludzi, zanim nie wyjaśnią w prokuraturach i przed sądami, jak i z kim w zmowie działają przeciwko bezpieczeństwu polskich obywateli.
A że są w zmowie?
Bo to jest kryminał. To jest, szanowni państwo, to ważne, jeśli ktoś jeszcze nagrywa, notuje, to, co oni robią w sprawie paktu migracyjnego, eurokołchozowego, to moim zdaniem wyczerpuje znamiona deliktu, który w kodeksie nazywa się sprowadzaniem powszechnego niebezpieczeństwa. To jest jak zdetonowanie ładunku broni niekonwencjonalnej. Będą straty w ludziach. Będą straty w ludziach.
A że są dogadani, to mówi sama pani minister Nancy Faeser.
Niemcy ich zakapowali.
Tak.
Scholz zakapował Tuska, pani minister Faeser
Nancy Faeser.
postawiła kropkę nad i. Niemcy ich zakapowali, szanowni państwo.
Powiedzieli wprost, są dogadani. Dziękujemy.
Przepraszam, panie Grzegorzu, parę słów do niezależnych mediów, prawdziwych niezależnych.
Bardzo proszę. Wiatr z Gorzowa.
<laughs> Wiatr z Gorzowa.
Tu właśnie taki lekki wiaterek.
Tak.
Flagi pięknie powiewają.
Wie pan co, panie Grzegorzu, śledzę troszeczkę media i powiem panu szczerze, że to, co się dzieje w internecie na pana temat, to, co się dzieje w tych słupkach właśnie poparcia w internecie, jest niesamowitą lawiną i jak ja tworzę jakieś tam rzeczy z panem w roli głównej, to otrzymuję bardzo wiele, wiele pozytywnych sygnałów. Także ja myślę, że wielu ludzi w Polsce nie powinno się przykleić do ekranu telewizora i słuchać tego, co telewizja podaje i co telewizja mówi, bo te wskaźniki w telewizorze wcale nie odpowiadają rzeczywistości.
Panie redaktorze, to mnie bardzo cieszy, że jest tak szeroki i głęboki odzew. Głęboki w tym sensie, że po prostu ludzie rozumieją, o czym mówię. Bo mówię nie od dziś, mówię nie na okazję, nie na okoliczność tej kampanii wyborczej, tylko powtarzam te proste zdania od lat. Nie poślę Polaków na wojnę ukraińską i nie zgodzę się na narzucenie Polakom paktu migracyjnego, Zielonego Ładu, tęczowego ładu. To są proste stwierdzenia. Protestowałem przeciwko zamordyzmowi covidowemu i nie pomyliłem się. I protestowałem przeciwko wpychaniu Polski w wojnę, ukrainizacji, banderyzacji Polski i nie pomyliłem się. Te zagrożenia potęgują się i aktualizują znacznie szybciej niż mogło się wcześniej zdawać. Więc bardzo się cieszę, że rodacy rozumieją i że widzą też, że jak dwóch mówi to samo, to to nie zawsze jest to samo, bo niektórzy teraz mówią rzeczy krytyczne i zdystansowane, na przykład o Zielonym Ładzie eurokołchozowym, a to są ludzie, którzy wcześniej ten Zielony Ład wprowadzali. I Polacy to widzą i się z tego śmieją. Ale z drugiej strony chciałbym powiedzieć panu, że jest też druga strona medalu. Mianowicie, jak mnie informują redaktorzy mediów warszawskich, algorytmy w sieci internetowej, w wyszukiwarkach zarządzanych przez Wielkiego Brata zza oceanu, wprowadzają bardzo konsekwentną cenzurę, która ma wyeliminować mój przekaz i nawet wzmiankowanie mojego nazwiska. Dlaczego? Dlatego, że na przykład okazuje się, że wyszukiwarka Google konkretnie informuje redaktorów mediów niezależnych, że z tekstów, które zawierają moje nazwisko, w których w ogóle moje nazwisko się pojawia, z tych tekstów automatycznie zdejmowane są reklamy.
Czy to nie jest cenzura? Czy to nie jest nacisk, presja bardzo perfidna? Dlatego że o tym któż się dowie. Ja mówię o tym panu, panie redaktorze, bo mi o tym opowiedzieli. Ale to jest rzecz zakryta przed opinią publiczną, może nawet bardziej niż dawna PRL-owska komunistyczna cenzura, bo tam przynajmniej był jakiś budynek, w którym siedzieli ci cenzorzy przy mysie i coś tam, prawda, wykreślali, a coś dopisywali. Dzisiaj Wielki Brat działa w rozproszeniu, te działania są zdywersyfikowane i bardzo trudno jest tego cenzora, złodzieja naszej wolności, złapać za rękę. Będziemy o tym jeszcze mówili w tej kampanii, bo to jest w ogóle ciekawe, wie pan, na przykład zniknięcie mojego nazwiska z kolejnego sondażu, prezydenckiego. No, w tym sondażu pojawili się inni kandydaci i niektórym tam dano 0%, a mnie nawet i 0 nie przysługuje. Ja mam mniej niż 0, więc proszę przyjść do hotelu Mieszko i proszę zobaczyć tych ludzi, których w myśl tego sondażu tam w ogóle nie powinno być. Prawda? W myśl tych sondaży nikt nie powinien się pojawiać na tych spotkaniach, a jednak pojawiają się ludzie tu w Lubuskiem, w poprzednich dniach w Zachodniopomorskiem, byliśmy i na Warmii, i na Mazurach, i na Śląsku, no i generalnie cała ta trasa kampanii prezydenckiej będzie prowadziła przez wszystkie województwa, większość może nawet powiatów. Więc ludzie są, nie mieszczą się, podpierają ściany, za co bardzo przepraszam. Wynajmujemy te sale, które udaje nam się wynająć. Z tym jest też kłopot. Wymawiają nam w sposób podstępny sale na 2 dni przed wydarzeniem. Podpisane już umowy nie są realizowane. No ale ja się nie uskarżam, ja tylko informuję, że jeżeli ktoś opierałby swoje decyzje wyborcze na sondażach, na tym, co mówi mainstreamowa telewizja, no to bardzo nieroztropnie postąpi, bo to nie jest rzeczywistość, to jest nierzeczywistość, panie redaktorze, i tym bardziej cieszę się, że Wiatr z Gorzowa, wolne media towarzyszą mi w tej akcji wyborczej i gotowe są relacjonować to, czego media mainstreamowe, gadzinowe nie pokażą. Dziękuję bardzo, do zobaczenia na spotkaniu, panie redaktorze.
Ja tylko ostatnie zdanie, panie Grzegorzu, ostatnie zdanie tylko.
No.
Jak pan się czuje, panie Grzegorzu, po tym, jak pan wystąpił właśnie w Brukseli, kiedy nie miał pan wsparcia żadnego od nikogo z tych brukselskich parlamentarzystów, a pan stanął...
Ja się świetnie czuję. Ja się świetnie czuję. Ale mam wsparcie, ale mam wsparcie moich rodaków. Mam wsparcie Polaków, którzy chcą być Polakami, a nie eurokołchoźnikami.
Jasne. Bardzo panu dziękuję.
I ja dziękuję. Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. I to byłoby na tyle.
Kłaniam się, ściskam dłoń, bardzo dziękuję. Tak, kłaniam się bardzo. Bardzo dziękuję.
No, ładny dzień.
Jak się mówi?